Order your man to step aside or there will be violence.
I choose violence. Should I fail to persuade the Blackfish to surrender, and if you attack the castle, honor compels me to fight you.
I love Cersei, and if I have to slaughter every Tully who ever lived to get back to her, that's what I'll do.
Hej, siema, witam wszystkich, tutaj Michał z kanału Ponarzekajmy o Filmach. Dwie osoby podrzuciły wczoraj pomysł pod moją szybką recenzją siódmego odcinka, aby zrobić analizę do promo do kolejnego. Świetny pomysł, więc jedziemy z koksem. Trailer rozpoczyna się sceną, która zapowiada się jak spełnienie naszych fanatycznych fantazji. Cersei wreszcie spuści górę ze smyczy, mówiąc I choose violence, wybieram przemoc. Fuck yeah, wreszcie! A dalej w trailerze widzimy to. Chyba ten człowiek zaraz straci głowę na widok góry. Chłe, chłe. Czarny humor. <clears throat> Domyślam się, że Lancel i tych kilka innych wron nie stoją obok, przyglądając się tej scenie, więc zapewne już nie żyją albo uciekają. Dalej mamy sporo ujęć z Riverrun, który jest oblegany przez Lannisterów pod wodzą Jaime'ego. Brienne z Podrickiem wreszcie docierają na miejsce. Promo jest oczywiście poskładane bez odpowiedniej chronologii, gdyż widzimy od razu, że prędzej czy później wręcza ona list od Sansy Blackfishowi. Widzimy Brienne rozmawiającą z Jaimem. Jej, znowu razem! Mówi ona, czy powinno mi się nie udać przekonać Blackfisha do poddania? A jeśli zaatakujesz zamek, honor nakaże mi walczyć przeciwko tobie. Dalej Jaime mówi, zapewne do Brienne, aczkolwiek widzimy akurat na ekranie chyba Edmure'a Tully'ego, który jest jego więźniem. Kocham Cersei i jeśli by ją odzyskać, będę musiał zabić każdego Tully'ego, jaki kiedykolwiek chodził po tym świecie. Właśnie to uczynię. Mamy przy tym kilka ujęć w nocy sugerujących, że następuje atak na Riverrun. Wojska tu idące mają chorągwie domu Frey, więc zapewne ich armia połączona z armią Jaime'ego rozpoczyna atak. Dodatkowo Brienne, będąca już w środku, rozmawia z Blackfishem i biorąc pod uwagę, że w kolejnym ujęciu jest na łódce oglądająca się za siebie z pewnym przerażeniem, zapewne Blackfish pokazał jej drogę ucieczki z obleżonego Riverrun w jakimś kanałem. Z obozu mamy jeszcze ujęcie, w którym Podrick jest złapany za szyję od tyłu. Minę ma przerażoną, ale to zapewne Bronn łapie go w formie żartu. W końcu sporo czasu spędzili razem z Tyrionem w sezonie drugim. A dalej mamy właśnie naszego ukochanego karła patrzącego na trzęsący się sufit. Ja zgaduję, znając twórców show, że to Daenerys ląduje z Drogonem na piramidzie.
Tylko fajerwerków brakuje. Dalej widzimy Waif, dziewczynę bez twarzy, która ma twarz aktorki Faye Marsay, patrzącą z wyraźnym zdumieniem na zapewne żywą Arię. Bo co innego mogłoby wywołać u niej taką reakcję. Następnie widzimy, jak biegnie przez ulicę zapewne w pościgu za Arią, a ta chyba właśnie tutaj skacze w stylu Assassin's Creed. Ciekawe, co tam się wydarzy, mam nadzieję, że nie dostaniemy jakiegoś bzdurnego wyjaśnienia w stylu Mission Impossible z podmianką twarzy. Whoops, zapewne dokładnie to dostaniemy. Arya zdejmie maskę, a tam Tom Cruise zabłądził z planu Mission Impossible 7. W międzyczasie dostajemy dosłownie ułamek sekundy Ogara, który robi zamach toporem na czyjąś głowę. Chyba nie muszę tego tłumaczyć. Muszę? Dobra. <clears throat> Ogar wykonuje ruch zamachowy naokoło własnej głowy, by napędzić topór, tak by po spotkaniu z karkiem jednego z braci bez chorągwi odrąbać mu łeb. Fajnie, fajnie. Myślę, że ten trailer wygrywa jednak ujęcie, w którym góra zbliża się do tego mięsa armatniego w postaci kilku wron, a później mina Cersei i Qyburna, którzy ewidentnie patrzą w dół. Z czego można wywnioskować, że wrony nie wspięły się na ten szczyt zwany Gregorem Clegane'em, a.k.a. Sir Robertem, a.k.a. Sir Zombie Górą. Dzięki bardzo za uwagę i za świetny pomysł na analizę. Zapewne wszyscy nie możemy doczekać się momentu, który można określić jako I choose violence. <laughs> Napiszcie, jak sądzicie, co się wydarzy w Riverrun waszym zdaniem i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.